Zapraszam do trzeciego odcinka z Cat Go Fishing i dzisiaj sobie mam zamiar połowić jakieś fajne rybki, trochę pieniędzy pozarabiać. No jak zawsze. O, tutaj mamy czapeczkę. A, to jest ta, ale ja na razie radaru nie mam. Ono daje 64 kasy, więc tą wybieram. Ale nie mam radaru, więc na razie mi się nie przyda. Na 64 tysiące mogę zarobić. O, siema, rybko. A, zapomniałem, że ja mam... Tam było. To było to, co chcę złowić. Nie, zostaw, zostaw, nie tykaj. No i tyknęło. Ale to mi weź. I tak na tym zarobię. 9400. Ty chodź. O, nie ma swoich przyjaciół, więc jesteś łatwa do wyciągnięcia. O, i się pojawili. Wypływajcie sobie. Poczekam, aż was jakaś większa rybka zeżre. Jak mam być sery, to w końcu to sobie trochę popłyniemy tam. Niech cię zeżre jakaś większa ryba.
No Boże, no chodź tu bliżej, no ja chcę tylko, żeby cię coś zeżarło. O, ma huka ho kupionego, no. A ciebie i tak nie wyciągnę. Ale to też jest chyba średnia. Ona jest całkiem mocna, ja tu wracam. Jak chcę, to rybę. Szybko. No, no, no. Dobra, dawaj to. Nie! Nie ma czasu, no. Pies ty mała. Dawaj teraz średnią, chodź średnia. Tak na wszelki wypadek, bo nie wiem, czy to średnia, czy mała. O, chodź. Siupi. Teraz, o. Nie, nie tykaj. Nie ruszaj. Gdzie oni są? No, halo. Nie ma. Nie ma ich. Po prostu były i ich nie ma. No co, no standardowa taktyka. Striker i ten. O mój Boże. Striker jest też fajny. On jest tak rzadki do złowienia. Aby tamten. No nie! O ty ped... No, Boże. Proszę was, jak... Proszę. Moje poświęcenie i moje nerwy na to idą. Jakaś ryba mi to bierze, nieproszona. I nagle ich nie ma. Mhm. O!
Co to tutaj było? A, to jest ta tutaj. O, ta też się przyda, bo ona chyba tam 12 tysięcy kosztuje. A to jest tamta. Tylko że tamtą ciężko jest wyłowić. A ja sobie nową łódkę kupuję. I jedziemy po nowe ryby. Dobra, jak już tak za mną pływacie, to wezmę. Żeby sobie więcej zarobić. Nowy quest. Pyk. Mustarda. Mustardę bym bardzo poprosił. Nie, nie, bo wy jesteście... O, i weź wzięła większa. Ale nie wiem, ta jest mniej warta niż tamta, więc nie wiem, czy to dobrze. Ty, te... O mój Boże, to są te tutaj. Z nimi można robić takie rzeczy. Dobra, szybko na statek. Jakaś mała, proszę. Proszę. Mała. No nie, no nie tykaj. Na razie cię nie potrzebuję. Chodź ty. Jak cię ujebie. Chodź. O. Nie. Nie. Nie tykaj. Zostaw. No. Tu była ta ryba, ale oczywiście nie. Się napatoczy taki. 6000. No nie. Źle rzuciłem.
Proszę. Nie, Mustarda zostaw. Nie dla ciebie ten haczyk. Dla nikogo, kto jest tutaj. Haczyk jest dla tego tutaj potworka. Nie! Nie! O mój Boże. Dobra, poczekajcie, bo on sprowadził te małe, a te małe są dużo warte, chyba 8000, no. Sobie je szybko zapakuję. No. Weź się! O, jest to koło was! O. O, teraz te większe. O, no nie. Dobra. Jest tu, była. Gdzie jesteś? Przydałby mi się radar. Nie, to nie ty. To ty! I tu jest Striker. On też jest taki mocny, ten Striker. On jest tak rzadki. On zawsze pływa przy największych rybach i musi złowić jakąś dużą rybę, żeby on się pojawił. I się tylko przez chwilę jest pod twoją łódką, więc musisz mieć koło siebie małe rybki. Tylko żebym najpierw tego nie wiem. Nie pamiętam, jak on się nazywał.
Mogę radar kupić. 5000. Szybko, zanim odpłynie. Jest! Jest! Stajkaj! O mój Boże, on jest tak rzadki. Nie wytrzymuję. Nic. No nie. Nie, bo z nimi będę się długo siłował, no ale trudno, nie mam. Naprawdę długo walczą. One tak walczą, walczą, a później są easy. Ona kosztowała 170 tysięcy, tamta. O mój a ta? Ona daje tyle expa. Ta tutaj. Ona mi kilka chyba do 20 poziomu by mi wbiła. Jedna taka. Naprawdę by mi się przydała nowa łódka. A jaka średnia? Prosiłbym bardzo. O. Mustarda, fajnie. Czy ty zainteresowana jesteś? O, tutaj mamy mustardę chętne.
Nie. Nie, nie ruszaj. Ciebie też bym nie chciał. Chcę tamtą rybę, co kosztowała tyle smaru. Ja sobie ją dam na łódkę. Co to było? Ciebie to... A, no bo była pełna. A no tak. Dobra, pojadę sprzedać. Nie no, ja potrzebuję... Dobra. Dobra, niech mi weźmie ta mustarda. Mustarda weźmie to. I mi się zerwij. Rozumiesz? Zerwij mi się. Ty walcz. Proszę cię, zerwij mi się. Dawaj, walczysz. Dawaj. Jeszcze troszeczkę. Nie no. Ty walczyć nie umiesz. Kolejna ryba. No. O! Ty będziesz walczyła. Miałaś walczyć. Miałaś walczyć, no. No dobra, pojadę, sprzedam to, bo to bez sensu. Chciałem po prostu nic nie mieć na haczyku, ale się nie da, bo żadna ryba nawet żyłki nie potrafi mi przebić. Na quest. Pyk. Pyk. Dawaj, jeszcze ty. Dziękuję. O, nowa łódka. Dobra, lepsza nowa łódka niż nowa wędka. Bo łódka więcej możliwości. Lepsze ryby. Chodź ty. No. Co jest z tym? Ale to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie już za 3 dni. Nara.